Globalna bitwa o gospodarkę. Europa mówi dość Trumpowi. Donald Trump ponownie atakuje. Wojna handlowa, którą rozpętał, wkracza w nową fazę. Tym razem celem są kraje Unii Europejskiej. UE nie zamierza siedzieć z założonymi rękami. Odpłaca Ameryce. Czy to początek nowego globalnego konfliktu ekonomicznego? Czy świat jest gotowy na brutalne starcie USA z Europą? Jakie będą konsekwencje dla Polski i światowej gospodarki? Wszystko wyjaśniamy w szczegółach. Trump wywołuje burzę. Nowe cła, nowe zasady, nowe wojny. Donald Trump nigdy nie ukrywał swojego podejścia do globalnego handlu. Jego hasło America First teraz staje się faktem w najbardziej agresywny sposób. USA wprowadza nowe drakońskie cła na towary z Unii Europejskiej, które obejmują samochody. Trump chce uderzyć w niemiecką motoryzację, nakładając 35% cła na importowane auta. BMW, Mercedes i Volkswagen już ostrzegają przed miliardowymi stratami. Produkty spożywcze. Cła na wina, sery i oliwę z oliwek z Francji, Włoch i Hiszpanii mogą całkowicie zmienić rynek w USA. Technologia. Nowe bariery celne mogą uderzyć w firmy takie jak Siemens czy Nokia, osłabiając ich pozycję w Ameryce. Czerwony energetyka. Trump grozi, że ukróci współpracę USA z europejskimi gigantami energetycznymi i uderzy w unijną transformację klimatyczną. To nie jest już zwykła polityka. To gospodarcza wojna totalna. Jak zareaguje Unia Europejska? UE uderza z powrotem. Europa nie będzie się uginać. Bruksela błyskawicznie zareagowała na działania Trumpa. Unia Europejska zapowiedziała natychmiastowe kroki odwetowe, które mają zaboleć Amerykę. Jakie cła planuje Unia Europejska? Zakaz importu amerykańskiej żywności. Europa może nałożyć wysokie taryfy na produkty rolne z USA, co dotknie farmerów z Teksasu i Kalifornii. Cła na produkty technologiczne. Apple, Microsoft i Tesla mogą stracić miliardy, jeśli UE podniesie opłaty na amerykańskie urządzenia elektroniczne. Zmniejszenie współpracy w sektorze obronnym. Europa może ograniczyć zakupy amerykańskiego uzbrojenia i postawić na własny przemysł militarny. Blokowanie amerykańskich inwestycji. UE może zablokować inwestycje firm z USA w Europie, co zaburzy globalny rynek finansowy. Bruksela mówi stop. To oznacza twardą konfrontację na wszystkich frontach. Jakie będą konsekwencje dla Polski? Polska na celowniku. Czy kraj nad Wisłą straci na tej wojnie? Polska, jako kluczowy gracz w UE i sojusznik USA, znajduje się w trudnej sytuacji. Czy Polska stanie po stronie Europy, czy spróbuje dogadać się z Trumpem? Eksperci ostrzegają, że Polska może być jednym z krajów, które najmocniej odczują skutki tej wojny. Gwałtowny wzrost cen surowców. Jeśli Trump uderzy w europejską energetykę, Ceny gazu i ropy mogą poszybować w górę. Problemy dla polskich eksporterów. Polska sprzedaje do USA wiele produktów, które mogą zostać objęte nowymi taryfami celnymi. Czerwony problem w NATO. Czy gospodarcza wojna wpłynie na współpracę wojskową? Czy Polska będzie musiała wybrać między Europą a USA? Niepewność inwestycyjna. Firmy mogą wstrzymać swoje inwestycje w Polsce, jeśli konflikt się zaostrzy. Polska jest w trudnym położeniu. Jakie decyzje podejmie rząd? Czy nadchodzi ekonomiczna katastrofa? Świat w szoku. Czy to początek globalnego kryzysu? Eksperci ostrzegają, jeśli wojna handlowa Trumpa i UE się zaostrzy, możemy mieć do czynienia z największym kryzysem gospodarczym XXI wieku. Możliwe scenariusze. 1. Eskalacja konfliktu. USA i UE wchodzą w pełną konfrontację, co prowadzi do globalnego załamania rynków. 2. Twarde negocjacje. Bruksela i Waszyngton próbują znaleźć kompromis, ale warunki Trumpa są drakońskie. Trzecia wojna na długie lata. Konflikt zamienia się w przewlekłą batalię, która wpływa na całą gospodarkę światową. Czy to nowa zimna wojna handlowa? Eksperci nie mają wątpliwości. To największe wyzwanie dla globalnej gospodarki od lat. Co teraz? Śledź bieżące wydarzenia. Decyzje Trumpa i UE będą miały konsekwencje dla całego świata. Czy Europa przetrwa atak gospodarczy Trumpa? Jakie będą konsekwencje dla Polski? Obserwuj nasze relacje. Będziemy na bieżąco informować o wszystkim. Wojna handlowa trwa. To, co dzieje się teraz, zmieni świat.